Siemandero, Marcin z kanału Odkryj Tajlandię. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was mega newsa, a mianowicie zostałem agentem nieruchomości. Tada! Tak, serio. Właśnie jestem na jednej z budów i słuchajcie, okazuje się, że to jest najbardziej gorący deal, jaki można zrobić w tym momencie na Phuket. I zaraz Wam opowiem wszystko na temat tego projektu. Lecimy, let's go! No okej, widzicie, budynek jest gotowy w praktycznie 90%. Będzie oddany w pierwszym kwartale przyszłego roku i już Wam pokazuję, jak on wygląda. Zacznijmy od tego, gdzie jest położone. Słuchajcie, jest położone w centralnym miejscu wyspy Phuket, dookoła z piękną zielenią. Już wchodzę na jakiś wyższy punkt, żeby Wam to pokazać. Widzicie, basen jest już prawie gotowy, cała infrastruktura, łącznie z siłownią, słuchajcie, z miejscem do coworkingu, z salą kinową, z salką do fitness i z drugim basenem na dachu. Słuchajcie, mieszkania będą od 39 metrów kwadratowych wzwyż do nawet dwóch penthouse'ów, które tutaj na szczycie akurat tego budynku właśnie powstają. A tak wygląda cała okolica dookoła. Piękna zieleń, także no cóż więcej. Już Wam mówię o szczegółach tego projektu. Ceny, słuchajcie, w granicach od 12-13 tysięcy, mniej więcej do 15 tysięcy za metr kwadratowy, czyli podejrzewam, że taniej jak w Polsce, jak w większych miastach, bo teraz ceny przekraczają jakieś kosmiczne wartości z tego, co orientuję się. Natomiast no to jest wyspa, to jest, słuchajcie, raj, to jest Tajlandia. Tu są palmy, tu jest ciepło cały rok, także nawet nie ma co porównywać chociażby, nie wiem, Sopotu koło brzegu czy Świnoujścia, tak, do przepięknego Phuket. Ale tu nawet nie o to chodzi. Chodzi o to w tym projekcie i dlatego to jest petarda, że ten projekt, ten deweloper jest właścicielem również banku. I uwaga, może nam sfinansować część naszej inwestycji. My wpłacamy pierwsze 50%, a oni drugie 50% rozkładają nam na podstawie, słuchajcie, uwaga, ja mówię serio, wyciągu z banku, gdzie nasze przychody powinny być w granicach około 1000 euro minimum i na podstawie tego wyciągu są nam w stanie przyznać ten właśnie kredyt na 15 lat maksimum. Jedynie co musimy zrobić, to mieć go w języku angielskim albo tajskim. Wiadomo, jeżeli nasz bank jest w stanie wydrukować w języku angielskim, no to super. Jeżeli nie, to musi nasza polska ambasada w Bangkoku potwierdzić tłumaczenie, że jest zgodne z oryginałem na język angielski. I to tyle. Słuchajcie, i zanim Wam pokażę mieszkania i standard wykończenia, który jest naprawdę na mega światowym poziomie, to powiem Wam jeszcze, że deweloper zajmuje się pomocą w wynajmie tych mieszkań, które my, załóżmy, kupimy i wyobraźcie sobie, że rata miesięczna, powiedzmy te drugie 50% rozłożone na 15 lat, niech to będzie w granicach 2000 zł, A tutaj standardem, słuchajcie, wynajmu na long term, czyli na taki długi okres, pół roku, rok, 2 lata, jest, słuchajcie, w granicach 30 tysięcy batów za mieszkanie, czyli to jest około 3,5 tysiąca złotych za wynajem takiego mieszkania. Czyli wyobrażacie sobie, samo nam się spłaca to mieszkanie. No coś niebywałego. Dobra, chodźcie, wam pokażę mieszkania i co najważniejsze, ten standard wykończenia. Ja jestem, powiem wam, pod wielkim, wielkim wrażeniem tego standardu, jaki tutaj deweloper stosuje właśnie w tej inwestycji. Dobra, wchodzimy do budynku. Zobaczcie, ile zieleni w ogóle dookoła. Mam takie showroomy, jak zresztą w każdej inwestycji tutaj u deweloperów w Tajlandii. Są takie specjalne, zresztą w Polsce też, na całym świecie się to praktykuje. Są to takie przykładowe mieszkania, które odzwierciedlają jeden do jednego, jak będą wyglądać mieszkania, które już tak naprawdę będą gotowe za 2-3 miesiące, tak jak powiedziałem, w pierwszym kwartale 2024. A tak wygląda one bedroom, 39 metrów. Słuchajcie, tutaj w Tajlandii nie stosuje się takiej nomenklatury jak metry kwadratowe. Raczej robimy tak, że to jest one bedroom, two bedroom albo three bedroom. Jakby metry kwadratowe nie są aż tak istotne jak w Polsce. Chodzi o ilość pokoi, tak? Czy to jest studio, czy to jest one bedroom, two bedroom, czy three bedroom, to znaczy trzypokojowe mieszkanko. No dobra, tak wygląda standard, jaki oferuje nam deweloper. Pamiętajcie, wszystkie nieruchomości w Tajlandii są czy mogą być fully furniture. Tak naprawdę możemy sobie zażyczyć, że możemy sobie umeblować po swojemu, natomiast z reguły deweloper umeblowuje mieszkania za nas. Oczywiście możemy sobie zażyczyć bez mebli i wtedy jest mieszkanie tańsze. Ok, powiem Wam trochę o wykończeniu. Każde mieszkanie, jeżeli jest, wybieramy z opcją pełnego umeblowania, jest zaopatrzone w telewizor Samsunga, słuchajcie, w radio Marshalla, w pralkę i suszarkę LG. Uwaga, zgadnijcie, co to jest. W safe, to jest, słuchajcie, safe. I tego typu właśnie mikrofala, lodówka Hitachi, także to jest w standardzie każdego mieszkania. Oczywiście możemy sobie wybrać, załóżmy, inny kolor kanapy, inny kolor łóżka. Jakby oni nam dają też możliwość delikatnych zmian w kolorystyce tego naszego mieszkania. Wysyłają nam linki i my po prostu decydujemy się, jaki kolor, załóżmy, mebli czy wykończenia byśmy chcieli. Drugi telewizor oczywiście w sypialni. Tutaj w standardzie powinny być jeszcze drzwi przesuwne, ale to jest showroom, dlatego jest bez tych drzwi przesuwnych. Jeżeli ktoś chce bez, to też oczywiście może zaznaczyć sobie w projekcie, że nie życzy sobie takich drzwi i będzie miał taką, powiedzmy, otwartą przestrzeń, jak tutaj widać na załączonym obrazku. Chodźcie, wam pokażę łazienkę. Thank you so much. No, pani przyniosła mi drinka, żartuję, soczek. Dobra, chodźcie, pokażę wam łazienkę. Łazienka, bardzo fajny standardzik.
Tak jak powiedziałem, jakość wykończenia, mosiężne, jakieś krany, także to jakaś niemiecka jakość, więc wszystko się również zgadza. Dobra, chodźcie, zobaczymy większe mieszkanie. Czas teraz na dwupokojowe. Okay, różnica polega na tym, że ma większy living room, no i wiadomo, dwie sypialnie i dwie łazienki. Standard oczywiście jest identyczny. Może nie ma tych wszystkich, o, tutaj są te wszystkie, Tajowie lubią takie akcenty, także zresztą w Europie też są modne. Tutaj też są takie sklepy jak Home and You, więc można sobie fajnie wykończyć również takimi słodkimi pierdółkami. Mieszkanie ma 65 metrów, czyli każde dwupokojowe w tej inwestycji mieszkanie ma właśnie taki rozmiar. Dobra, lecimy zobaczyć na trzy pokoje. Fajne jest to, słuchajcie, że możemy tutaj otwierać sobie na trzy sposoby, w zasadzie nawet na cztery. Na kod, na klucz, na kartę i na fingerprint. Także mamy cztery sposoby i to przy wynajmie jest bardzo fajną, istotną sprawą. Gdy będziemy wynajmować, możemy podać tylko kod do drzwi i już sobie ktoś wchodzi do środka. Oczywiście ten kod potem możemy sobie zmienić. Dobra, pokażę Wam trzypokojowe. Ma 79 metrów. Ma również dwie sypialnie, tak jak te dwupokojowe. Natomiast różnica polega na tym, to była jedna sypialnia. Teraz to jest druga sypialnia oczywiście z własnymi łazienkami. Tu jest jeszcze taki fajny tarasik od razu z widokiem na basen. A różnica polega na tym, że mamy tutaj jeszcze powiedzmy taką szafę, spiżarnię, kącik, nie wiem, dla pani, żeby się mogła pomalować, albo biuro takie nasze małe własne. Taki mamy tutaj własny, własny kącik. I to ma, tak jak mówiłem, 79 metrów. Okej, tak właśnie wygląda pierwszy projekt. Słuchajcie, spośród prawie 200 mieszkań zostało około 30. W Tajlandii musicie wiedzieć, że jest teraz bardzo duży boom na nieruchomości, ponieważ jest w dalszym ciągu stosunkowo tania w porównaniu do nieruchomości w Europie chociażby. Zatem powiem tylko tyle, że 86% nieruchomości na Phuket w tego typu nieruchomościach należy do obcokrajowców. Więc sami zobaczcie, jaki tu jest niesamowity popyt na mieszkania właśnie w Tajlandii. Okej, słuchajcie, to tyle. Jakby co, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Także zostawcie suba, a w kolejnych odcinkach będzie jeszcze więcej niespodzianek, ponieważ dużo się ostatnio dzieje w moim życiu i myślę, że będziecie też lekko zaskoczeni. Okej, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Yo!